Hej, witam Was. W dzisiejszym odcinku będzie na temat gumozy, albo też pod nazwą gumozis. Objawia się to u cytrusów tym, że pojawia się gdzieś jakieś pęknięcie i z tego pęknięcia, czy to na pniu, czy to na jakiejś gałązce, wydobywa się taka gumowa ciecz, brązowo, taka złotawa. I skąd to się bierze? Ona pochodzi z takiego grzyba. Tej nazwy napiszę, bo ciężko ją wymówić. I ogólnie ten grzyb spotykany jest, czy bierze się przede wszystkim gdzieś z ziemi. Że jak macie gdzieś skądś ziemię lub ewentualnie kupiliście jakąś właśnie roślinę, która ma już tego grzyba powiedzmy w swojej ziemi. I w normalnych warunkach nie jest to jakiś tam duży problem, bo ona po prostu zostaje w tej ziemi, ale jeśli cytrus ma cały czas wilgotno, jeśli jest przelewany, no to ten grzyb potrafi się właśnie przemieszczać i on wtedy potrafi właśnie wejść na cytrusa i spowodować właśnie te szkody, że wtedy ten grzyb się rozwija, kora pęka i pojawia się właśnie ta guma, ta gumoza. Najczęściej przytrafia się to słodkiej pomarańczy, cytrynie i mandarynce, ale są też cytrusy, które są na to całkowicie odporne, jak na przykład właśnie tryfoliata. Dlatego jest to jeden właśnie z powodów, dlaczego mnóstwo cytrusów jest na tej tryfoliacie zaszczepiona i wtedy nie macie ogólnie z tym problemu. Jeśli nie jesteście pewni, na czym jest zaszczepiony wasz cytrus, to czy to nawet jeśli jest na tryfoliacie, mimo to są pewne kroki, które powinniście podjąć, żeby właśnie nie było problemu, czy to z gumozą, czy ogólnie z jakimkolwiek innym grzybem. Musicie bardzo uważać podczas podlewania, żeby nie lać bezpośrednio na pień, ponieważ jak ten pień będzie mokry, no to jeśli nie pojawi Wam się gumoza, to może Wam się pojawić jakieś inne problemy. Ogólnie cytrusy nie lubią, jeśli się leje po tym pniu, przepraszam, więc powinniśmy lać na bryłę. I też tutaj ten pień powinien troszeczkę być na takiej małej górce, czyli że w momencie, kiedy lejecie tą wodę, to żeby ta woda uciekała od pnia, a nie zbierała się przy pniu. Dlatego zawsze najlepiej troszeczkę wyżej tego cytrusa dać, żeby tu był taki lekki, mały spad. Akurat u mnie tutaj się trochę to wszystko ubiło i tego nie ma, no ale tak powinno się robić. I po prostu tego cytrusa nie przelewać. Ale jeśli już Wam się ta gumoza pojawi, no to co wtedy zrobić, żeby takiego cytrusa uratować? Bo taka gumoza, jak się pojawi już u cytrusa, no to potrafi nawet w ciągu roku takiego cytrusa zabić. Więc jeśli jest gdzieś na gałęzi, to po prostu obcinamy całą tą gałąź. Pozbywamy się tej chorej gałęzi.
Miejsca cięcia wtedy najlepiej jeszcze jakimś miedzianem potraktować. Jeśli jest to jakieś większe cięcie, no to maścią do drzewek, to są, bodajże nazywa się to maść do szczepień. Jest odcinek na ten temat w lewym górnym, w prawym górnym rogu się teraz pojawi, także zobaczcie to, jak się zabezpiecza takie właśnie miejsca cięcia. I musicie też prewencyjnie zawsze uważać, żeby nie uszkodzić cytrusa. Jeśli gdzieś tego cytrusa uderzycie, gdzieś będzie jakieś pęknięcie, gdzieś wam się coś złamie, no to musicie te miejsca właśnie zabezpieczać. Także zobaczcie ten odcinek, który wam poleciłem, żeby zawsze te rany zabezpieczać. Ale jeśli wam się pojawi na pniu ta gumoza, no bo jeśli będzie tutaj powiedzmy gdzieś na gałęzi, możemy łatwo obciąć, no ale pnia nie obetniemy, wtedy pozbędziemy się całkowicie cytrusa. Więc jeśli pojawi wam się na pniu i nie jest to jeszcze w bardzo, bardzo zaawansowanym stopniu, no to po prostu ten cały kawałek trzeba wyciąć i spsikać miedzianem, czy tam podlać miedzianem, dać temu przeschnąć i potem jeszcze raz zalać to jakoś miedzianem i potem zabezpieczyć właśnie tą maścią. Także zobaczcie ten odcinek, bo ten odcinek naprawdę dużo wam da, dużo wam informacji dostarczy. I jeśli będziemy właśnie o tego cytrusa dbać, nie będziemy go przelewać i będziemy zabezpieczać wszystkie jego rany, to nie powinniśmy mieć tego problemu. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Pozdrawiam, trzymajcie się.